Cześć, <laughs> ojejku. Cześć ludzie kochane. Opowiem wam to, tak jak potrafię najlepiej, to dotyczy olimpiady. Nie, nie tej olimpiady, gdzie Władysław Kozakiewicz pokazał tak, tylko to była inna olimpiada, też letnia. To było tak. Rzut młotem. I, i jeden obywatel Związku Radzieckiego rzuca młotem, już się kręci, rzuca. Sędziowie patrzą, gdzie ten młot. Tak, gdzieś szukają po całym tym, tym, tym stadionie, nie ma młota. To wyszli za stadion. <laughs> Oj, przepraszam. Wyszli za stadion, a tam młot leży. Kurczę, chłopie, jak ty żeś pięknie rzucił. Taki rzut. To, to, on mówi, to, to jeszcze nic. Dajcie mi sierp. Dajcie mi sierp. Jak, jak jebnę, to trzy dni będziecie szukać. O, opowiedziałem. Młotem daleko, a sierpem by jeszcze dalej. Dobra, inaczej nie umiem. Cześć.